Ostatni dzień, ostatnia noc, splecione ręce, totalny szok. Ostatni dzień, ostatnia noc, przy twarzy twarz, nadziei wzrok.
Taką radość, jaką daje ten właśnie skromny, urokliwy chłopak.
W ogóle cię wzrok wpatrzony masz daleko przed siebie.
Mężczyzna, przepraszam.
Wiatr nie jest za bardzo sprzyjający, ale musi powalczyć. Jest! Proszę Państwa, fenomenalny skok! Fenomenalny skok! Jest!
Ostatnia noc, splecione ręce, totalny szok. Ostatni dzień, ostatnia noc.
Wystartował Hannu Lepisto i teraz trzeba trafić, a później lecieć, lecieć. Falują mu narty, ma wiatr pod narty, fantastycznie! To jest klasa, to jest coś fantastycznego!
Przy twarzy twarz, nadziei wzrok.
pięć metrów dalej, dziewięćdziesiąt osiem i pół, dzisiaj dwa metry dalej od wszystkich, ale teraz trzeba skoczyć w konkursie.
No dobrze, wspaniale, wspaniale.
Jest!
O, mało tego, to jest w granicach nowego rekordu skoczni.
Ustał! Ależ go na moment! To jest piękny skok!
Szybko skończył się.